Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom drugi. Czyta ojciec Eusebiusz Skorupa Sobota po Popielcu, post, lekcjo I mówił, kiedy Pan przebywał na pustyni, gdzie modlił się i pościł czterdzieści dni, czterdzieści nocy, nie kazał sobie zrobić celi ani jakiegoś domu, lecz pozostawał pod skałą góry. I dlatego za jego przykładem nie chciał mieć na tym świecie ani domu, ani celi, ani też nie kazał ich dla siebie zrobić. Co więcej, jeśli zdarzyło się mu czasami powiedzieć braciom: Tak przygotujcie tę cele. nie chciał potem w niej przebywać, ze względu na to słowo świętej Ewangelii, nie troszczcie się. Albowiem przed swoją śmiercią zechciał napisać w swoim testamencie, że wszystkie cele i domy braci powinny być budowane wyłącznie z gliny i drewna, DLA LEPSZEGO ZACHOWANIA UBÓSTWA I POKORY ZBIÓR ASYSKI MEDITACJO Post jako ascetyczna praktyka jest od początku obecny w chrześcijaństwie, począwszy od przykładu, jaki dał nam Zbawiciel Jezus Chrystus, który przed rozpoczęciem swej publicznej działalności udał się na pustynię, aby tam przez 40 dni i nocy pościć. Podobną praktykę przyjął święty Franciszek. Potrafił się usuwać na bok i przez 40 dni pościć. Te dni miały dla niego ogromne znaczenie, bowiem, właśnie w czasie ich trwania dokonywały się w świętym Franciszku decydujące przemiany, jak i podejmowane były najważniejsze decyzje. Post w duchowości chrześcijańskiej miał zawsze kilka znaczeń. Pierwsze z nich to wewnętrzne oczyszczenie. Post oczyszcza nas z nieuporządkowania na linii zmysły duch. Bardzo często nasze zmysły zaczynają brać górę nad naszą duchową częścią, są one wiecznie nienasycone i dążą do podporządkowania sobie naszej całości. Dlatego nasze zmysły wymagają czuwania nad nimi, ascezy, nieustannego brania je w karby. I właśnie post jest takim narzędziem, przez które ma się dokonać wewnętrzne uporządkowanie. Czas postu nigdy nie jest łatwy, bowiem natura podporządkowana i brana w karby buntuje się i nie chce się poddać. Wtedy to wyrabia się w nas siła woli – która nie idzie za tym, co łatwiejsze i przyjemniejsze, ale za tym, co trudniejsze i wiele kosztuje. Trudno mówić o dojrzałości w życiu osoby, która nie potrafi sobie niczego odmówić, także brak takiego posiadania siebie jest bardzo dużą przeszkodą w życiu duchowym. Drugie znaczenie postu to motyw ekspiacyjny. Wiemy, jak bardzo w historii człowieka jest obecny grzech. Grzech nie tylko wyrządza szkodę człowiekowi, ale też zasmuca Boga i rani wspólnotę, w której żyje chrześcijanin. Podejmując post, można wzbudzić sobie intencję, aby tym aktem wynagrodzić za wszystkie popełnione grzechy. Post jako wynagrodzenie można ofiarować za swoje własne winy, zwłaszcza te dotyczące zmysłowości. Jest bardzo logiczne stwierdzenie, że przez co się grzeszy, w tym też powinno się wynagradzać. Ale można też wynagradzać za tych, którzy źle czynią i bynajmniej nie uważają tego za zło, albo wiedzą, że jest to coś złego, ale wcale za to nie żałują. Kolejne znaczenie postu to odkrycie w nim środka do wypraszania u Boga jakiejś łaski. W Biblii mamy bardzo wiele przykładów, gdy ktoś chciał coś uprosić u Boga, to bardzo często do żarliwej modlitwy dodawał post. Wymaga on wtedy wytrwałości i tym samym naznacza modlitwę, która mu towarzyszy. Taka modlitwa nie ma nic wspólnego z wyłudzaniem u Boga jakiegoś daru, ale jest znakiem ufności i wytrwałości. Post wspomaga modlitwę, nadaje jej duchowej mocy i wyrazistości ale i odwrotnie. Post, który jest pozbawiony modlitwy, zatraca swoje chrześcijańskie znaczenie. Należy bardzo wyraźnie powiedzieć, że post nie ma nic wspólnego z odchudzaniem się czy dbaniem o linie. Niewątpliwie roztropny post ma także dobry wpływ na zdrowie i służy mu, lecz nie to ma być jego głównym motywem. Oracjo. Panie Jezu Chryste, który rozpocząłeś swoją publiczną działalność od czterdziestodniowego postu, prosimy Cię, błogosław nam na wszystkie postanowienia postne. Niech każdy moment, w którym odmówimy sobie pokarmu, przynosi Ci chwałę, nas wewnętrznie porządkuje i wynagradza wszelkie uczynione Ci zniewagi. Niech nasz post będzie wzmocniony modlitwą, która dojdzie do Ciebie. Przed Twoje miłosierne oblicze.